Przygotujcie się na wielką konfrontację w jedenastej kolejce Ekstraklasy. Jagiellonia Białystok i Legia Warszawa stoczą pojedynek, który zapowiada podpalenie pochodni. Jaka będzie reakcja dwa razy po twoich ostatnich zwycięstwach w konferencji ligi? A kogo tak naprawdę faworyzuje ten problem? Odpowiedź może cię zaskoczyć. Jagiellonia odniosła cztery zwycięstwa z rzędu i prezentuje się jako mocny konkurent, zwłaszcza grając u siebie. W Legii natomiast trzeba będzie pokonać, aby zmniejszyć dystans dziesięć punktów dzielący lidera Lecha Poznań. W zeszłym tygodniu oba kluby błyszczały w swoich rozgrywkach. Jagiellonia odniosła historyczne zwycięstwo jeden zero z Realem Betis, a Legia zaliczyła imponujący zwrot w meczu z Kopenhagą, gwarantując zwycięstwo natychmiastową bramką końcową. Teraz panowie odwracają się od pojedynku z Ekstraklasą, w którym Jagiellonia obejmuje funkcję wicelidera, umacniając tym razem swoją pozycję w izbie z dwunastu punktów piętnastu possíveis. Tymczasem najnowsza historia pomiędzy zespołami rysuje intrygującą perspektywę. W Legii przez ostatnie dwa lata mieliśmy sześć bezpośrednich porównań, pozostawiając wysokie oczekiwania. Stołeczna drużyna stoi przed trudnymi wyzwaniami na wyjazdach u siebie, mając na koncie tylko jedno zwycięstwo w czterech meczach i tylko cztery gole strzelone w jednej kwarcie. To krótka przestrzeń dla Jagiellonii, którą teraz odrywam od jej męczącego i solidnego postępu na jej etapie. Pochodnie mogą towarzyszyć transmisji, umożliwiając ekscytujące porównanie na żywo w telewizji i internecie, dzięki czemu nigdy nie przeoczysz decydujących momentów. Przygotujcie się na piłkarskie widowisko, które obiecuje mnóstwo emocji i emocji. I nie martw się, jeśli lubisz grę, nie zapomnij o kanale, na którym znajdziesz więcej wiadomości i analiz na temat najlepszych meczów piłki nożnej.